Dziś film o książce, o słowie drukowanej, o niezwykłej książce. Jest to Atlas ryb akwariowych. 750 gatunków opisanych, ponad 1000 zdjęć. Dziś opowiem Wam o tej książce. Zapraszam na film. Ładnych parę lat temu, gdy internet stał się całkowicie powszechny, myślałem, że internet i zasoby wiedzy, które można tam zdobyć, znaleźć, wyprą całkowicie książki, wyprą słowo drukowane, że księgarnie po prostu będą powoli znikać. Ale wiecie co? Założyłem renesans. Internet z nami jest już od wielu, wielu lat, ale książki wracają, nie zginęły. Księgarnie nadal istnieją. Ludzie wracają do książek. Wcześniej, gdy dojeżdżałem do pracy komunikacją miejską, widziałem czytających ludzi w autobusach, w tramwajach i naprawdę jest ich sporo. Ja sam osobiście wolę przeczytać książkę niż grzebać w smartfonie lub w tablecie. Jest przyjemniej czytać książki, drukowane książki, przerzucać strony, siedząc wygodnie sobie w fotelu na przykład. Także książki nie zginęły i mają się całkiem dobrze. I nawet w komentarzach pod moimi filmami znalazłem sporo próśb o zrobienie filmu na temat książek o akwarystyce. Stąd właśnie powstał ten film. Czytajcie książki. Książki to wiedza, a wiedza daje możliwości. Książka trzech autorów: Wally Kahl, Burkhard Kahl i Dieter Vogt. Jest to przekład z języka niemieckiego, oryginalny tytuł to Kosmos Atlas Aquarienfische. Przekład z języka niemieckiego i adaptacja dr Henryk Grabarczyk i dr Eligiusz Nowakowski. Wydawnictwo, polskie wydawnictwo Delta. Książka opisuje 750 gatunków ryb, czyli całkiem sporo. W atlasie przedstawiono zdumiewającą różnorodność i piękno zarówno najbardziej znanych słodkowodnych ryb akwariowych, jak i rzadko spotykanych okazów. Jest to podstawowy leksykon każdego akwarysty. Czy jak wspominałem, 750 gatunków. Wspaniałe opisy i ilustracje, wskazówki do rozpoznawania pokrewnych gatunków na podstawie różnic w wyglądzie. Wally i Burkhard Kahlowie są doświadczonymi akwarystami. Burkhard Kahl jest znanym w środowisku akwarystów jako autor licznych artykułów fachowych oraz książek. Dieter Vogt, dyplomowany biolog, specjalista w dziedzinie akwarystyki, jest znanym ekspertem w kraju i za granicą. Naukowe ekspedycje badawcze, w których wielokrotnie uczestniczył, zawiodły go na obszar wód tropikalnych. I dzięki ogromnej wiedzy tych trzech panów powstał tak wspaniały atlas.
Już sam spis treści robi wrażenie. Książka jest podzielona na działy. No, znajdziecie tutaj dosłownie wszystko. Od skalarów, dyskowców, przez pielęgniczki południowoamerykańskie, pielęgniczki afrykańskie, pielęgniczki z jeziora Niasa i Tanganika, pielęgniczki z jeziora Tanganika, pielęgniczki z jeziora Niasa, prętniki gurami, bojowniki żmijoogłowate, długonosowate i kiryskowate, sumokształtne. No jest tego opór, ja to nie będę wymieniał, bo bym spędził tutaj kupę czasu, ale znajdziecie tu dosłownie wszystkie ryby. Jeszcze mamy taki dział na końcu pod tytułem Dziwaki, o naprawdę dziwnych rybach. Oczywiście wszystkie ryby słodkowodne. Ale są też ryby wód słonawych. Nie ma tu oczywiście żadnych ryb morskich. Dla przykładu przeczytam Wam opis jednej z ryb. Kojarzycie Altuma, to taki wypasiony skalar. Jego polska nazwa to żaglowiec z Orinoco. U nas używa się części nazwy łacińskiej, czyli Altum. Wiadomo, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Jak powiem żaglowiec z Orinoco, to większość osób niestety nie będzie wiedziała. A to jest po prostu żaglowiec z Orinoco. Pterophyllum altum. Tej ryby nie polecamy początkującym akwarystom. Pielęgnacja jej nie jest łatwa, a hodowla tego żaglowca nawet ekspertom nie zawsze się udaje. Można go trzymać w dużym, wysokim akwarium. Długość co najmniej 120 cm i wysokość 60 cm. Zbiornik należy wyposażyć w pozbawione wapnia łupki, wysokołodygowe rośliny wodne, takie jak nurzaniec, walisneria, w nawiasie walisneria i korzenie. Trzeba też pozostawić dużo wolnej przestrzeni do pływania. Ważna jest dobrej jakości woda, która powinno się regularnie wymieniać i napowietrzać. Wszystkie żaglowce można trzymać razem z niezbyt żwawymi i nie za małymi rybami. Na przykład małe neonki są zjadane. Długość 18 cm, wysokość między 15 a 40 cm. Woda, temperatura między 23 a 27 stopni, pH 5,5 do 6,8, twardość od 2 do 8 stopni. Pokarm tylko żywy, rozwielitki, larwy muchówek, występowanie, górna część dorzecza Orinoco, Kolumbia i Wenezuela. Oczywiście całą rodzinę tych ryb Pomijając opisy poszczególnych odmian, poprzedza długi wstęp, gdzie możecie się dowiedzieć sporo więcej. Jesteśmy w dziale ryb słonowodnych, czyli takich, które żyją sobie w dorzeczach. Weźmy jakiegoś przedstawiciela tej grupy. Niech to będzie babka złota. Na pewno znacie ją ze sklepów zoologicznych, dość często można ją znaleźć. I co oni tutaj piszą? Babka złota, Brachygibius xanthozona. Babka złota jest wdzięczną pszczołą wodną, najlepiej nadającą się do akwarium jednogatunkowego, w nawiasie małe zbiorniki. Ryby wyznaczają rewiry osobnicze i żaden współplemieniec nie ma prawa przekroczyć granic terytorium. Opieką nad potomstwem zajmuje się samiec. Odpowiednio do liczby hodowanych osobników należy zadbać o dostateczną ilość kryjówek w postaci kamiennych nisz, splątanych korzeni. Nie mogą się z nich uwalniać do wody garbniki. O, to jest bardzo ważne, czyli nie każdy korzeń się nadaje. Korzenie, które mocno barwią wodę, czyli wypuszczają do wody garbniki, absolutnie się nie nadają. Dla zdrowia ryb ważny jest dodatek soli do wody w akwarium. Długość około 2,5 cm do 4,5 cm, woda temperatura 24-28 stopni, pH 7 do 8, średnio twarda do twardej. Dodatek soli morskiej. 1-2 łyżeczki stołowe na każde 10 litrów wody. Pokarm drobny, żywy, występowanie południowo-wschodnia Azja. Jesteśmy w dziale dziwaki, czyli raczej ryby, które bardzo rzadko można spotkać w sklepach zoologicznych, aczkolwiek ostatnio motylowce na przykład, które są w tej grupie, dość często można spotkać, przynajmniej w tym sklepie, w którym ja pracowałem, w Moby Dicku, raczej prawie zawsze były. No ale reszta to naprawdę dziwaki. No zobaczmy sobie tutaj jakiegoś reprezentanta. Niech to będzie czworok, czyli czwórkę oczu ma. No zaraz doczytamy. Anapleps anapleps to jest jego nazwa łacińska. To ta reprezentująca żyworodne karpieńcokształtne ryby żyje głównie w zaroślach namorzynowych, więc można pielęgnować ją w wodzie słodkiej lub słonawej. Przebywa w pobliżu powierzchni wody. Rogówka i źrenica oka są rozdzielone pasmem tkanki łącznej na dwie części, co umożliwia rybie widzenie pod wodą i ponad jej lustrem. Wymaga akwarium długości 140 cm, długość około 30 cm, woda temperatura 24-28 stopni, pH 7 do 8, twardość 10 do 20, pokarm przede wszystkim żywy, podawany z powierzchni wody, np. małe świerszcze, ale także w płatkach i tabletkach oraz mrożony i liofilizowany. Występowanie: Meksyk, Ameryka Środkowa i Północna część Ameryki Południowej. Musicie przyznać, że atlas idealnie nadaje się na prezent. Jaki akwarysta nie chciałby dostać takiej książki? Naprawdę, jak ją weźmiesz w rękę, spędzisz z nią wiele godzin.
A w następnych odcinkach pokażę Wam jeszcze inne ciekawe książki. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jeśli ktoś by chciał mnie porwać na taką kawę, jest taka bardzo prosta możliwość, wystarczy kliknąć w link w opisie tego filmu. I jak zawsze bardzo dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i za to, że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby dużo trudniejsza. Jeszcze raz dziękuję. Jeśli ktoś by chciał wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy kliknąć w link Wesprzyj tuż obok nazwy kanału. Dalej system Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A całą resztę widzów zapraszam na mój profil na Facebooku, gdzie zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat następnego filmu, zanim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.